Nie ma z kim grać.
Zagramy to samo. Tylko tym kasardem trochę szerzej, nie? Teraz. I tym Napoli znów na szeroko, Marsylią na buście na jedynkę, na dziesiątkę.
Michał siedzi przede mną.
Tym Hawaii jak będziesz puszował, to pamiętaj sobie do wyspy, nie?
Mhm.
Bo wtedy oni będą cię ciężej mogli wyciągnąć, bo jak tak płyniesz, to...
Nie, ja zawsze tam do wyspy skracam, tylko problem jest, jak tutaj wycofa jakiś okręt i mnie potem w burtę klepie.
Mają wpad.
Klebery są oba pod działa jakby są.
A tym Colombo sobie pływaj po prostu gdzieś na razie na środku.
Dobrze.
No, lasagna jednak ty będziesz szybszy.
Moskwą stań tu.
Okej.
Próbujesz kasardem na A?
Ja już tak się nauczyłem, że zawsze, zawsze środek płynę zobaczyć.
No to spróbuj. Jak będą pod działa, to...
Oni są oba pod działa, oba mają 7-8 spota.
No to powinieneś dać radę. On też tam ma RPF-a.
Są w A.
Dobra, Moskwa 30.
A możecie oddać te A na razie.
Okej.
Bo oni nie będą mieli radaru na A. To po prostu se kasak wpłyniesz tyłem i se to złapie.
Ja zrobię kółeczko.
No trochę agresywnie ten napad.
Jeszcze w granicy tolerancji. Tylko dotknęli i wyszli. Dwóch.
No pewnie jeden zostanie na A, drugi popłynie na B. Ja dostałem radar od Moskwy. RPF za Moskwą.
Mielosz, jakie mamy tutaj prognozy?
Czy lepiej jest tu albo tu.
Nie, raczej nie. Środek by nie wszedł, by mnie wyspotował. Torpedy?
Dobra, weź tym Kolombę przerotuj na A, a my tu defensywnie, chłopaki, na tym C.
Adalbert jest.
No tam jeszcze możecie mieć Marsylia na jedynce tak też.
Chyba trzeba przywitać tego Adalberta. Jedna torpeda w niego.
Nie, Marsylia ma. Macie tam tylko Albert. Puszuj go najlepiej tym Napoli.
Ja
Może Colombo wam pomoże zaraz.
puszuję.
Tylko zostaw sobie ten dymek tak, żebyś mógł się wycofać.
No.
Jak zabijecie Alberta przed dopłynięciem Colombo, to weź tym Colombo gdzieś tutaj stań. A tą Moskwą wycofaj. Jak wycofasz tą Moskwą, to oni tutaj nic nie będą mogli robić. Będą musieli się ruszyć. Bo na razie tylko do ciebie mogą strzelać. Więc nie dawajmy im pół ten damage'a. Na ludzie. W tym Hawaii uważaj, bo tu mogą klebery teraz wchodzić. To Marsylią sobie po prostu tyłem się tu baw, nie?
<clears throat>
W tym Napoli weź dopłyń dotąd sobie.
Okej. Chyba zrobię ja zrobię kółeczko.
Bo i tak tego nie zabije.
Jest szansa, że ubiję tego Adalberta.
Dlatego tam Colombo już płynie, żeby trwał. I żeby te YOLO klebery nic nie zrobili.
Kleberusie tutaj.
Żeby cię tylko na proxy nie spotkali.
Tak.
Moskwa ugaszona.
To są miśki.
Moskwa podwójny pożar.
O. Zadym się lepiej już tym Napoli, bo ci zaraz Kolombo da.
Chwila.
Moskwa na dobicie.
To wypłyń Moskwą na midzie i spróbuj ją dobić. Idę ją spod.
Nie, nie mam radaru do niej.
A spróbuję wypłynąć ją z powrotem.
A ona cofnęła tutaj.
Okej. Marsylią zostań na dziesiątce. Kolombo stań gdzieś tutaj, bo oni tu będą, te Kolombo będzie ciężko wchodzić, więc miej przewagę, że już jesteś na kajcie.
Mhm.
A Napoli schowa się, spróbuj się schować za tą wyspę. A Kasard na mida se pójdzie.
Klebera nie chcemy tutaj łyknąć? Panowie?
Nie, ty musisz się schować tam Napoli. Jak to
Dym się skończył. Mocno się skończył dym. Kolombo już mnie widzi. To jest bardzo niedobrze już.
Jestem widoczny na poli, tutaj puszuję.
Tym mu pomożesz?
No jak podejdzie, będzie widoczny lata.
Lecę. Kleber próbuje się przykleić do tego chuja. <laughs>
Ja torpę Colombo.
Michaś, ty się tam przyspawałeś do tej wyspy?
No, napierdalam w Klebera i w Alberta.
To spróbujmy w Alberta najpierw go skończyć.
Dobra.
Ja rzucę niespodziewane torpy w Kolombo.
Colombo ma perma zalanie, jakby co?
Bardzo ładnie.
Tam puszczam radar na
Kleber, patrz, Kleber.
O, na styku radaru jest. Już nie mam do niego bić.
Tam na dziesiąte ten, strzelajcie do jednego celu. I wypnijcie ze sobą. Do tego.
Już miałem bokiem Marsylię.
Moskwa będzie... Moskwa znowu podpalona.
Kolombo złapie jedną taką.
Podpalona Marsylia.
Zalane. Wycofuj tą maską, bo oni cię chcą wyciągnąć.
Już bardziej nie mogę, zaklinowałem.
Ktoś może zresetować to Colombo? Czy...
Leci.
No. W tym Hawaii przejdź tu.
Tak się jakoś od tej strony tą Moskwę wyciągnąć.
Maksylion, jak to będą puszować, to uciekaj. Jak pójdziesz tu, to cię złapią w korosa. Wyciągnij ją od tej strony.
Z Moskwą możesz Kolumbo pomóc?
Pomóż.
Ja ci pomogę, bij ją.
Już Moskwę nie ma.
Uwaga, bo to Kolombo był.
Na dobicie, Kleber.
Wy tam tutaj nie musicie już nic robić. Zniknijcie i czekajcie na
No ja jestem cały czas w ich spocie, bo Kleber mnie spotuje. Postaram się wytrzymać.
Ja się już kończę, nie?
40 sekund. Ale
Po mnie będzie.
Po mnie też wtedy, bo ja nie wytrzymam.
Jeszcze wygrywamy, nie?
Jak się Moskwą schowa, to może to wygram.
Nie, mnie Kleber cały czas spotuje.
Twitchu, a jakbyś zablokował kapa?
Nie zablokuję, bo to Kolombo cofa. Chyba że mi powiesz, gdzie on patrzy. Mogę zaryzykować.
No, na ciebie patrzę.
Okej.
Podpalony Kolombo. A ty nie zjechałbyś go ciałami? No ci ty jedną salwę da tylko tam. Jak go ci jeszcze trochę.
Jeżeli będzie tam stał, gdzie stoi, to zje torpę.
Dwa pożary dostał Kolombo.
Ja idę. Spróbuję zablokować tego kapa chociaż.
No do przodu daję lekko.
Dobra, zaryzykuję.
Musimy zablokować, bo inaczej.
Tym chowaj go wyfarm. Ja go mam na hydro jeszcze przez 30, 25 sekund.
Naprawkę włączył, bo ma dwa pożary, a PM w miejscu stoi.
To Marsylium ostrożnie.
Skończyła się naprawka. Kolejny pożar, dwa pożary. Kolombo już nie będzie. I chyba na punkt. A, 5, 6 punktów.
No i nice.
Gratulacje. Zajebioza.
Brawo panowie, brawo. Było git. Teraz daliśmy radę.
Rozjuszyli na mnie tym Napoli. Sprowokowałem ich chyba tak mocno. Dobrze, że przetrwałem, żeby umożliwić to. <laughs>
No ja 3,5 miliona na Moskwie wytankowałem, więc... <laughs> Niezatapialna Moskwa.